Jak spalić 4 miliardy dolarów? Bungie? O, chętnie zobaczę.
Cześć!
Ty, ale jak to są 4 miliardy dolarów spalone, to to są 4 Ubisofty. <laughs>
Witam serdecznie z tej strony Arkadikuss. Jak się macie, moi drodzy? Gdy Sony ogłaszało zakup Bungie w 2022 roku, cały świat branży gier zareagował mieszanką entuzjazmu, zdziwienia, no i niepewności. 3,7 miliarda dolarów za studio, które rozwija jedną grę, usługę i jak się potem okazało, pracowało jeszcze nad drugą. No przecież to były jakieś astronomiczne pieniądze nawet jak na standardy tak wielkiego gracza jak PlayStation oraz Sony.
No.
Sony zapewniało jednak, że Bungie będzie czymś więcej niż tylko twórcą Destiny 2 albo wyłącznie właścicielem tej marki. No według założeń Sony studio miało stać się filarem całej live serwisowej strategii japońskiego giganta, takim centrum eksperckim dla innych studiów i takim też fundamentem wieloletniej wizji dotyczącej gier usług.
No trochę się źle zestarzało.
Dziś po nieprzyjemnym raporcie finansowym i szczerej rozmowie z inwestorami stało się jasne to, o czym od dawna wiedzą fani Destiny 2. Bungie nie dostarcza tego, czego od niego oczekiwano. No niestety fakty
No, co minęło? Ile to minęło? 2-3 lata? To chyba był 2022, nie? Jakoś tak. Słuchajcie, no jak inwestujesz tyle siana, to raczej po 3 latach byś już chciał wyciągnąć tyle siana. Chciałbyś przynajmniej być na zero i liczyć na jakiś pasywny dochód po prostu z trzymania czegoś takiego, a no odpowiedni czas minął i pewnie sianko nie wróciło na konto.
są takie, że Destiny 2 zarabia mniej, baza graczy topnieje, a Sony musiało zaksięgować tak
Kurde, ja mam zawsze z Destiny jakiś taki dysonans, bo mam wrażenie, że to jest jakaś zupełnie inna część gamingu, w której ja funkcjonuję. I o Destiny się słyszy, o Destiny się wie, każdy ten kurwa produkt kojarzy, ale ja nie znam nikogo, kto gra w Destiny.
zwane impairment loss, czyli formalne uznanie, że studio jest warte mniej niż w dniu zakupu. Wiecie, to taka elegancka księgowa
O. Biorąc jeszcze pod uwagę inflację, to też jest ważne.
forma powiedzenia przepłaciliśmy. I co jak co, ale akurat korporacje umieją w dyplomację, jak widać. Partnerem kanału jest Tilt, gdzie kupisz podkładkę pod mysz z własną grafiką. Z kodem GRIFTER 5% zniżki.
Grifter.
Partnerem kanału jest Holly. Ekstra smak, czyste sumienie.
Jezu, ile reklam!
Z kodem Arkadikuss 10% zniżki.
Ja chyba też tak muszę.
Podczas ostatniego spotkania z inwestorami CFO Sony, czyli Lin Tao, nie bawiła się w żadne eufemizmy.
Jedna po drugiej.
Powiedziała wprost, że zarówno Destiny 2, jak i Bungie jako firma radzą sobie poniżej oczekiwań Sony.
A to musi boleć Bungie. I tutaj zacytujmy może. Jeśli chodzi o Destiny 2, to częściowo z powodu zmian na rynku konkurencyjnym poziom sprzedaży i zaangażowania użytkowników nie osiągnął tego, czego oczekiwaliśmy w momencie przejęcia Bungie.
Ładnie to powiedzieli.
Choć nadal będziemy wprowadzać usprawnienia, tymczasowo obniżyliśmy prognozę biznesową i odnotowaliśmy stratę z tytułu utraty wartości części aktywów Bungie, powiedziała, jeszcze raz przypominam, Lin Tao. Wiecie co? I teraz tak swoją drogą, trochę abstrahując od tego tematu, naprawdę zastanawiam się, czy te kilka lat temu, kiedy czytaliśmy o tych wielkich wykupach firm, czyli mówimy tutaj o Microsoftie, właśnie o Sony i tak dalej, tych mniejszych firm, te branie wszystkich pod jeden albo drugi dach, czy to się nie okaże z czasem jednym wielkim
A to były te wszystkie takie polockdownowe wykupy, nie? Te firmy nadbudowały, ale jak oni to dobrze rozegrali. Wiadomo, że oni wtedy sobie nadbudowali górki, wiadomo, jak wtedy wyglądał gaming, wiadomo, że gaming wtedy bardzo szybko, bardzo mocno urósł i ci, co mieli głowę na karku, to posprzedawali te firmy, a głupki to kupiły. I spadło to potem w dół, no bo musiała być jakaś konkretna korekta. Wiadomo, że tak overall, no gaming i tak jest teraz większy, bo kurde, to chyba na SteamDB mi się wydaje, że to bardzo, no to o tutaj, to mamy tą lockdownową górkę, ona gdzieś potem spadła. 2022 tutaj też na tej górce gdzieś te wykupy, to overall idzie cały czas do góry na Steamie, liczba graczy się zwiększa, ale 2022 to faktycznie było dużo tych wykupów w gamingu, bardzo dużo. I teraz się okazuje, że no mamy sporą korektę na rynku, na pewno.
failem w historii branży. No już kiedyś robiłem krótką historię gamingu i być może teraz, gdybym robił tak jakby drugą część, to nie wiem, czy nie zostałoby to właśnie zapisane jako taki nieudany projekt. Ja naprawdę uważam, że na rynku gier było dużo lepiej, kiedy nad małymi studiami nie siedziały duże studia. Ale może to tylko ja.
Było tak, na pewno.
No bo nie było przecież tyle tych newsów odnośnie zwolnień. Wydaje mi się, że same gry też stały nieco
Kiedyś to było. My, słuchajcie, wchodzimy już w erę takich boomerów, gadania kiedyś to było. Słuchajcie, kiedyś gry były inne, kiedyś gaming był inny. <laughs>
wyżej. Ludzie walczyli, w sensie nie ludzie, tylko no deweloperzy walczyli o to, żeby gry były jak najlepsze, a teraz jak wychodzi gra dobra, to my to świętujemy, jakbyśmy odnaleźli świętego Graala. Ale wracając.
No, anomalie są wtedy.
A prawda jest taka, że wyniki finansowe gry maleją, a sama społeczność Destiny 2 jest bardziej, wiecie, sfrustrowana niż kiedykolwiek wcześniej. A było powodów, żeby być sfrustrowanym, bo nie zapomnę, był taki materiał, na niego kiedyś Asmongold reagował, który pokazał, że tak naprawdę jeżeli chcesz pograć we wszystko w Destiny 2, to musisz kupić 750 DLC-ków. No przesadzam oczywiście dla walorów humorystycznych, ale jest DLC, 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 DLC-kiem pogania, nie?
Jak w Simsach. Były Simsy, ale był chyba jakiś symulator pociągów, nie? Co ma z 200 DLC-ków.
I znowu wróćmy do tematu, bo dzisiaj strasznie odbiegam. Gra notuje najniższe statystyki aktywnych graczy od wielu lat, a co za tym idzie wpływy z mikropłatności mające być głównym źródłem przychodów również zaczynają spadać. I tutaj akurat Tao próbowała uspokoić inwestorów, prawda,
Ale powiedzcie mi teraz, kurwa, ja mylę te gry. Destiny to jest to, co jest na Battle.necie, przez co się nie da strakować liczby graczy, bo są dwie strzelanki, które ja kurwa mylę. Zawsze. Ja ich nigdy nie potrafię rozpoznać. To jest Destiny i jest ta druga, bo ja jestem clueless. I Warframe, ja je mylę. Już nie jest, Destiny jest na Steamie, okej. Ale było z Battle.neta. Było na Battle.net, okej, dobra.
w kwestii Maratonu, czyli drugiej gry, nad którą
I jak oni sobie radzą na Steamie w sumie? Pokaż SteamDB. Destiny. Destiny 2. Kurde, 20 tysięcy w piku, no to raczej no, wygląda to na żyjącą grę. Może nie radzącą sobie jakoś najlepiej. I rok temu przy jakimś dużym update'cie też 300 tysięcy graczy i to w ogóle największy ich pik. Nie największy, prawie ich największy pik, ale oni są, nie no patrzcie, oni są na Steamie od 2020 roku. Od 2019. Oni są od samego początku na Steamie, czy weszli później? Więc no, wygląda to raczej jak żyjący tytuł. Tutaj nawet update był jakiś na lato 110 tysięcy. Tylko no właśnie. Dobrze to wygląda. Pytanie, czy to jest warte 4 miliardy.
obecnie pracuje Bungie. No i według Sony gra wciąż ma trafić na rynek do marca 2026 roku.
Później.
Myślę, że będziemy to sprawdzać. No i wiecie, towarzyszące temu firmowe takie pinky swear we wolnym tłumaczeniu, że obiecujemy, ale sami nie mamy pewności, tylko potwierdza wrażenie, że projekt nie idzie raczej po myśli firmy. Maraton miał też przecież swoje afery, a naprawdę jeszcze trochę do tej premiery brakuje.
Arc Raiders. No właśnie dużo wychodzi takich gier, które konkuruje z tym.
Gdy w lipcu 2022 roku Sony ogłosiło przejęcie Bungie, przedstawiano to jako inwestycję w
To prawda. Teraz powiesz, że Arc Raiders, wcześniej pewnie można było powiedzieć, że sporo graczy im mogło odebrać ten Helldivers, nie?
Plan był dość jasny i od strony marketingowej dość logiczny. No, zbudować silny live serwisowy filar dla PlayStation. Jednak no bardzo szybko po przejęciu zaczęły się pojawiać takie pęknięcia w dość
Ja się tak kurde zastanawiam teraz, tylko że widzicie, ja to na przykład interpretuję jakimś zupełnie innym gatunkiem, ale w jaki sposób sobie na przykład bez problemu radzi Grinding Gear Games i w jaki sposób sobie radzą hack and slashe w czymś takim? One utrzymują pewną liczbę graczy, ale cały czas utrzymują te piki, wypuszczając bardzo dobre sezonowe update'y I resety ekonomii pełne, które wciągają graczy na 2 tygodnie takiego srogiego gameplayu. I się zastanawiam, czy na przykład w tym gatunku w taki sposób nie byliby w stanie tego ratować. No przecież Tarkov jak Extraction Shooter też tak działa, prawda? Że ma te resety ekonomii i one za każdym razem no z powrotem przyciągają graczy, bo fajnie się wraca do jakiegoś takiego tytułu, gdzie każdy startuje od zera. Znaczy no w Tarkowie to akurat nie każdy startuje od zera, bo to było jebane pay to win, ale
Pozytywnym wizerunku Bungie, bo w mediach branżowych zaczęły wypływać doniesienia o toksycznej kulturze pracy, crunchu i wypaleniu zespołów. Była też mowa o napięciach między działami, braku jakiejś takiej klarownej wizji kreatywnej, opóźnieniach projektów, no i fatalnej komunikacji wewnętrznej.
no to chyba w każdej firmie gamingowej teraz, co?
Ale potem właśnie nastąpił wybuch, który zszokował absolutnie całą branżę i ujawniono, że CEO Bungie, czyli Pete Parsons, wydał ponad 2 414 550 dolarów, to jest tak udokumentowana kwota, na kolekcję klasycznych, <laughs> luksusowych aut. A to zbiegło się też z masowymi zwolnieniami pracowników przez Bungie.
Kto bogatemu zabroni?
No czyli kasa od Sony, która miała pójść na rozwój studia, poszła na rozwój kolekcji zabytkowych samochodów pana Pita.
<laughs> Jest to zabawne akurat. W sensie... No kurwa, my żyjemy w kapitalistycznym świecie. Czy kogoś to dziwi, że prezesi firm najwięcej zarabiają i najwięcej zyskują na tych wszystkich wykupach albo sprzedażach tych firm? To chyba nie. Chyba tak wygląda, ale dość niefortunnie sobie wybrał moment na to kupowanie. Mógł to kupić po prostu <laughs> przez żonę i może by nikt tego nie zauważył.
Po miesiącach narastającej krytyki, dram oraz rosnącego takiego wkurzenia społeczności, Sony zdecydowało się działać. Pete Parsons został odsunięty ze stanowiska CEO, a oficjalnie, wiecie, poszedł sobie na emeryturę. I na jego miejsce powołano Justina Trumana, uważanego za takiego pragmatyka, no i osobę z doświadczeniem w realnej produkcji Destiny 2. Truman jest znany w społeczności gry, no bo nie jest takim typowym CEO do wynajęcia. Jest to człowiek, który spędził w Bungie dobre 15 lat, a zaczynał od stanowiska po prostu inżyniera. Trumana czeka jednak zadanie no niemal niemożliwe, bo musi odbudować morale zespołu, reputację Bungie i uporządkować procesy produkcyjne. Jeżeli chodzi też o wizerunek, no to warto tak pokrótce wspomnieć o tym, że jeżeli chodzi o maraton, no to Bungie zostało też oskarżone o plagiat, bo wykorzystywał po prostu asety robione przez innych bez opłaty, bez kupna oraz bez wspomnienia tak naprawdę, do kogo one należą. Był na ten temat cały film, więc serdecznie na to zapraszam. No i wracając znowu do tego Bungie i tego, co musi nowy CEO zrobić, no to też musi zatrzymać odpływ graczy Destiny 2. Musi też ustabilizować sytuację finansową i doprowadzić maraton, wspomniany przed chwilą, do premiery bez kolejnych opóźnień i kontrowersji, właśnie jak ta chociażby z plagiatem.
Mhm.
Destiny 2 przechodzi właśnie teraz obecnie taki najtrudniejszy okres od swojej premiery w 2017 roku. Statystyki są po prostu nieubłagane, rekordowo niska liczba aktywnych graczy, fatalne opinie o wydarzeniach, rosnące zmęczenie i złość społeczności.
Siema, Bostradamus.
I wydaje się, że Bungie nie wie tak naprawdę, w jakim kierunku ma iść Destiny 2 po zakończeniu wydarzeń z dodatku The Final Shape. Dla przykładu, wraz z kompletnym przebudowaniem gry wprowadzono nową walutę służącą do ulepszania top-tierowych broni. No i gracze byli wkurzeni, bo waluty było mało, a do ulepszenia najlepszych gnatów potrzeba było jej naprawdę sporo. No i w końcu Bungie się ugięło, a w ramach przeprosin rozdano graczom 777 777 Unstable Cores. I teraz nieliczni fani czekają na nowy dodatek Renegades, którego premiera przewidziana jest na 2 grudnia tego roku, czyli już niedługo, a jeszcze przed premierą Renegades Bungie, chcąc utrzymać i tak niewielką retencję, wprowadziło do gry nowe wydarzenie Call to Arms, które również okazało się katastrofą. To nie są drobne wpadki, to objawy jakiegoś głębokiego kryzysu zarządzania i braku spójnej
Kurde, właśnie. Najgorsze jest to, że jak już latają takie plotki o kryzysie w tym, to pytanie, co oni mogą zrobić, żeby z tego wyjść, bo z czegoś takiego się wykaraskać, to już jest o wiele, o wiele większy problem. Jeżeli o danej grze gdzieś przyjmuje się narrację, że ona jest po prostu zła, że ona nie daje rady, że ona sobie nie radzi, to to nie jest kwestia wypuszczenia update'u, który jest po prostu dobry i przekona graczy do powrotu, tylko to jest kwestia wypuszczenia update'u, który zmieni tą narrację. To jest największy problem, jaki oni mają.
wizji. No nic nie działa tak jak należy, ale przynajmniej sklep z mikrotransakcjami działa pełną parą. Co prawda nikt tam nie wchodzi, ale działa.
No, to chyba klasyczek.
Jest jeszcze oczywiście Maraton wspomniany tutaj wcześniej, no i gra, która miała być drugim filarem Bungie, takim powrotem do klasycznego IP i nową, wielką marką. Zamiast tego projekt stał się źródłem kolejnych dramatów, bo Maraton został opóźniony, a według słów Lintao nie wiadomo, czy ta data nie zostanie ponownie przesunięta. I do tego, wróćmy jeszcze do tego tematu, dochodzą oskarżenia o wykorzystanie cudzych pomysłów przez dział kreatywny. No i w efekcie Maraton wydaje się jeszcze większym obciążeniem dla Bungie niż słabnące Destiny 2. No w którą stronę Bungie nie idzie, to jest zły kierunek. To jest zawsze kiepska droga, pełna wybojów. Jeśli spojrzymy na te ostatnie 3 lata historii Bungie, to wyłania się niezbyt ciekawy obraz.
Co właśnie mogą zrobić?
Sony kupiło marzenie o live serwisowej potędze, a zamiast tego otrzymało studio przepełnione kryzysami, zwolnieniami, kontrowersjami
Te wszystkie live serwisy to się bardzo źle zestarzały, co? Każdy chciał mieć live service, a nie każdy miał pomysł na live service. Teraz raczej większość Większość osób, słysząc live service, to myśli, oho, kolejny kurwa skok na kasy, który przez 2 lata będzie się monetyzować płatnymi skinami, tylko po to, żeby potem zamknąć i powiedzieć, a
Destiny 2 jest w najgorszej formie od lat. Maraton tonie w problemach i opóźnieniach, a teraz tak naprawdę o tej grze się za bardzo <laughs> nawet nie mówi, jeśli mam być szczery. Wizerunek Bungie jest zaś fatalny. Ale w branży jest dobrze jak nigdy, prawda?
oho.
Najlepsze czasy gamingu. <laughs> Zakup za 3,7 miliarda dolarów wygląda dziś na niezwykle kosztowną pomyłkę, prawda? Justin Truman ma przed sobą naprawdę największe wyzwanie w swojej karierze i jeśli uda mu się odwrócić losy studia, czego mu życzę, bo czemu by i nie, to będzie jeden z największych comebacków ostatnich lat, który można porównywać chociażby z twórcami No Man's Sky. Ale niestety wiara w ten comeback
Każda firma by chciała mieć swojego Lola, Dotę, CS albo WoWa, no, to prawda.
jest bardzo mała.
Ciekawe, czy ci wszyscy prezesi siedzą i myślą sobie tak, wiecie, tak jak Ferdek Kiepski, jakby tu zrobić, żeby się nie narobić? Ciekawe, czy ci prezesi siedzą i myślą tak, jakby to kurwa zrobić live service, żeby nikt się nie kapnął, że ich dymamy na kasa, żeby cały czas pieniądze spływały. Jak tu zrobić nową usługę, kurwa, za jakimś battle passem, abonamentem i płatnymi skinami, które by każdy kupował, ale tak, żeby nie pakować w to nie wiadomo ile siana.
A wy jak uważacie? Destiny 2 się odrodzi? Czy nie ma szans? Oraz czy Maraton się
No, mi na przykład ciężko jest wydawać osąd tutaj, bo w sumie no nie gram w FPS-y.
uda? Czy też nie ma szans? Dajcie znać w komentarzach, które oczywiście należą do was. Ja wam dziękuję za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Strzała, Arek! Strzała, strzała!